Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przerobimy sobie temat, przyjrzymy się tematowi, jak poradzić sobie z hejtem i emocjami związanymi z pokazywaniem się w social mediach, mediach społecznościowych. Ja się tu już uśmiecham, bo ja ten temat przerabiałem intensywnie w swoim życiu jakieś trzy lata temu mniej więcej. Tutaj chodzi głównie o to, jak sobie poradzić z tym, gdy pojawiają się w nas emocje, gdy ktoś na przykład nam napisze hejt, albo podważy nasze zdanie, albo napisze coś niemiłego, albo obróci w ogóle całkowicie kontekst i pojawiają się w nas silne emocje. I tutaj bardzo ciekawe <clears throat> pytanie się pojawiło, więc ja je przeczytam, żebyśmy mieli punkt odniesienia, bo tym, na tym konkretnie chciałem, żebyśmy się dzisiaj skoncentrowali. Wstyd, złość, a później duma. Odpowiem mu, niby żartobliwie, ale jak się temu głębiej przyjrzę, to duma aż kipi, bo jestem lepsza. Patrz, jaki mam dystans do tego, co napisałeś. Pytanie, jak uwalniać takie kaskady emocji? Czyli tutaj fajnie osoba napisała, ponieważ zobaczyła od razu, że niby mam taki dystans, ale tak naprawdę to nie mam, bo aż kipi ta duma, ta złość, jak mogłeś, czy jak mogłaś tak mi napisać taki komentarz i tak dalej. Więc jak sobie z tym poradzić? Przede wszystkim to, co jest najbardziej skuteczne w takiej sytuacji, to jest umysł wyćwiczony w taki sposób, że masz klarowność na temat sytuacji, ponieważ jeżeli mamy klarowność na temat sytuacji, wtedy możemy zobaczyć, czy naprawdę ta osoba nas próbuje w jakiś sposób poniżyć i tak dalej, czy może my rzeczywiście, ta osoba nam daje feedback. To jest pierwsza rzecz, że stabilny umysł taki, gdzie klarownie możemy zobaczyć sytuację taką, jaka jest. Żebyśmy nie wchodzili w jakieś konflikty, ani, albo żebyśmy też nie, nie wrzucali do na przykład mediów społecznościowych czegoś, co jest zafałszowane albo jest jakieś no nie do końca, no nie do końca prawdziwe, tak? Więc żeby mieć taką klarowność na temat tego, co się tak naprawdę dzieje w tej sytuacji, trzeba ten umysł ćwiczyć. I medytacja w ciszy jest potężnym, bardzo przez wiele osób y, y, czasem niedocenianym narzędziem, gdzie można sobie usiąść na przykład dwa razy dziennie po dwadzieścia minut. To nie jest jakiś wielki wydatek tak naprawdę czasu. I po prostu poobserwować swój oddech. I w taki sposób my zaczynamy mieć coraz większy i większy dystans do tego, co się dzieje w naszym umyśle. I mamy coraz większy dystans, czyli stajemy się coraz bardziej, coraz lepszym obserwatorem i świadkiem tej rzeczywistości i tego, co się dzieje. I wtedy możemy mieć taką klarowność, co jest czym. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt, <clears throat> jak już się pojawią emocje, bo emocje i tak się mogą pojawić, jak sobie wykonujemy ćwiczenia, czy robimy introspekcję, czy nawet widzimy prawdę na dany temat, to emocje i tak mogą się pojawić.
I te emocje, tak jak tutaj osoba napisała, kaskady emocji, czyli złość, duma, tam jakiś tam jeszcze pewnie strach i tak dalej, tego typu emocje. I emocje najlepiej jest po prostu poczuć, jak zawsze. Poczuć je, można sobie usiąść, na, nawet jak coś się dzieje, jeżeli mamy już choć trochę wyćwiczoną koncentrację, nawet jak coś się dzieje, jesteśmy w pracy albo przy ludziach i tak dalej, to możemy zwrócić uwagę do wewnątrz i zobaczyć, że czuję to. Nie musimy tego nazywać, bo to jest tak właśnie często, że emocje są dwie emocje, trzy emocje, pięć emocji różnych, mogą się przeplatać, one mogą być jednocześnie, na przykład można czuć bardzo dużo złości, ale jednocześnie żalu i na przykład smutku. Jedno w jednym momencie, tak? Więc zamiast nazywać te emocje, my je po prostu poczujmy takie, jakie są i jeżeli dopuszczamy do siebie ten ładunek emocjonalny taki, jaki jest, to on się znacznie szybciej wyczerpuje. Jeżeli, jeżeli od niego uciekamy albo uciekamy w myślenie o tym, to wtedy ten ładunek emocjonalny pozostaje. No i wiadomo, co się dzieje, jak się kierujemy w życiu emocjami. Jak się kierujemy złością, jak się kierujemy dumą, jak się kierujemy strachem i tak dalej, żalem. Najgłupsze rzeczy robimy, ponieważ ten ładunek emocjonalny z, z jednej emocji, takiej jak na przykład żal, mamy żal, bo osoba mi napisała komentarz jakiś z hejtem, albo tam, że, że gadam głupoty, albo jakiś, jakiś mi guzik emocjonalny nacisnęła, to to jedno uczucie, jeżeli on, my je powstrzymujemy w sobie, jeżeli my go nie przeżyjemy, nie doświadczymy, nie odpuścimy, to to uczucie, ono płodzi, generuje myśli podobne do tego uczucia. Czyli energia emocjonalna, z niej rodzą się myśli, które są podobne do tej emocji. I wtedy te myśli zaczynają ci w cudzysłowie podpowiadać, tak, zrób to, napisz tej osobie tak i tak dalej. I często właśnie pojawia się, napiszemy coś z dumy, nie przemyślimy tego, albo wejdziemy w konflikt, który jest w ogóle niepotrzebny, który jest stratą czasu i wtedy zamiast zrobić coś przez na przykład, zamiast pół godziny się konfliktować, tam z kimś podpisywać, odpisywać, nakręcać się, czekać, co ta osoba napisze teraz i tak dalej, ja jej pokażę, to ten czas, jakbyśmy sobie ten ładunek emocjonalny uwolnili, poczuli go po prostu i zobaczyli, jaki, jaki nonsens nam te emocje podpowiadają, to wtedy byśmy te pół godziny y, przeznaczyli w konstruktywny sposób. Popracowalibyśmy sobie nad czymś, zrobilibyśmy jakiś kolejny etap jakiegoś projektu, czegoś, y, nie wiem, przysiady byśmy nawet sobie zrobili, tak naprawdę cokolwiek byśmy zrobili. Jakieś ćwiczenie, medytację, coś sobie zrobić, tak, żeby zrobić coś produktywnego, żeby posunąć jakieś rzeczy do przodu, a nie marnować energii na to. Niestety, ale ponieważ większość z nas yy, i w dzieciństwie, i ogólnie społecznie jest tak to uwarunkowane, że mm, poczu- odczuwanie swoich emocji takie, jakie są, <clears throat> przepraszam, jest postrzegane jako rodzaj słabości, albo ludzie jak na przykład, wielu ludzi jak zaczyna mm, obserwować albo na przykład rozmawiać o emocjach i widzi, że druga osoba je ma, to często mają takie, że chcą uciekać od razu, bo nie wiedzą, co mają zrobić, nie wiedzą, co mają z tym, jak, nie wiedzą, jak poradzić sobie ze swoimi emocjami. Jak druga osoba czuje emocje przy nich, albo na przykład jeszcze mówi, że czuje teraz to czy tamto, to czują jakiś niepokój i na przykład zaczynają negować tym emocjom, albo negować swoim emocjom, albo uciekać, albo, albo jeszcze próbują walczyć z tym jakoś, tak? A co ty gadasz, nie, mia, nie, nie powinieneś tego czuć i tak dalej. Więc my jako istoty czujące mamy emocje, taka jest prawda. Mamy emocje, czujemy emocje, te emocje się wyzwalają w nas w różnych sytuacjach. I teraz naturalne, naturalnie dziecko czuje emocje, tak? Dziecko oczywiście pokrzyczy, popłacze, bo nie jest w stanie zapanować nad tym. My nie musimy krzyczeć, czując emocje, nie musimy płakać, tak? Łza może lecieć, tak? Ale nie musimy e, się zanosić płaczem, łkać, tam się użalać nad sobą i tak dalej. Możemy czuć smutek, możemy czuć żal, możemy czuć strach, możemy czuć złość, ale możemy, tak jak dziecko, my nie musimy krzyczeć ani płaczeć, ale tak jak dziecko możemy odczuwać te emocje takie, jakie są i wtedy one szybko przechodzą, tylko nie możemy uciekać od nich. I wtedy jak ten ładunek emocjonalny nam przejdzie i osoba czuje, o, przeszło mi. Oczywiście są różne ćwiczenia na to. Jak ktoś nie potrafi usiąść i poczuć emocji, to można różne ćwiczenia na to robić. I jak osoba poczuje, że przeszedł ten, ta fala em- emocjonalna przeszła, to wtedy to, co się pojawia, czyli wraca tak jakby rozsądek, wraca jasność widzenia, może trochę spokoju, trochę dystansu do tego, możemy nawet się pośmiać z tego. I wtedy można albo w ogóle nie odpowiadać tej, tej osobie, która tam wali jakimś hejtem, jeżeli to jest hejt, a jeżeli to nie jest hejt, tylko to jest jakieś powiedzmy konkretne pytanie albo podważenie tego, co zrobiliśmy, no bo ktoś może podważyć na przykład to, co my mówimy, to wtedy możemy odpowiedzieć w sposób taki, z jakiego my będziemy zadowoleni, który na przykład jest na przykład kulturalny, który nie, nie jest podsycaniem konfliktu, tak? Albo jest w taki sposób wypowiedziany, że, że jakby odpowiedź dla tej osoby jest mądra, klarowna, jasna i okazuje się, że ta osoba na przykład się pomyliła, bo też tak może być, że ta osoba nam rzuciła hejta albo y, powiedziała, że my się mylimy, a my w taki sposób z klarownością, jasnością umysłu odpowiemy, że, zobaczy, że ta osoba zobaczy, albo inni, inni komentatorzy zobaczą, że no jednak ten, ta osoba, która tam podważyła, kwestionowała, czy też może hejtowała, się pomyliła. Ale do tego jest potrzebny yy, właściciel umysłu, który jest za sterami swojego umysłu, a nie umysł, który emocjami panuje nad tobą. Dlatego my powtarzamy, powtarzamy, powtarzamy i sami to robimy codziennie, wykonujemy ćwiczenia każdego dnia priorytetowo, które powodują, że nasz umysł jest W miarę, tak, najlepiej jak tylko potrafimy, jest w pewnej równowadze, czyli tych zachowań kompulsywnych, takich automatycznych, nerwowych, tam aroganckich jakichś i tak dalej, ich jest coraz mniej i mniej i mniej. Dalej je mamy jakieś tam, tak, ale ich jest coraz mniej i mniej. I wtedy w sytuacjach na przykład, no w tym momencie, jak na przykład mamy, nie wiem, pięćset komentarzy pod jakimś filmikiem, to ja nie będę tego wszystkiego czytał, no bo nie mam kiedy, tak? Chętnie bym to przeczytał, naprawdę. To, to nie żart. Ja bardzo chętnie bym przeczytał wszystkie komentarze, co ludzie powiedzieli, pomyśleli, jak oni to postrzegają i tak dalej, bo to jest też wartość edukacyjna jakaś, tak? Ale nie, nie mam na to, na to czasu, żeby tylu komentarzy czytać, ale zapewne tam są jakieś yy, albo hejty, albo podważanie, albo kwestionowanie, ale w momencie, kiedy ja to już do, do dostatecznego stopnia w sobie przepracowałem, że nie, nie bolą mnie te hejty, czy te opinie innych ludzi i tak dalej. Mało tego, też widzę, że większość osób pisze, że fajnie, że im się to podoba, czy dają lajki, czy jest feedback taki, że to jest to, czego potrzebujemy. No to nawet jak tam jest jakaś garstka tego hejtu, czy komuś się coś nie podoba i tak dalej, to okej, to jest okej całkowicie, tak? Nie masz czym walczyć. Więc podsumowując, ładunek emocjonalny, który się pojawi, należy go po prostu odczuwać taki, jaki jest, pozwolić sobie na te uczucia. Jeżeli czujesz złość, że ktoś ci tam rzucił jakiegoś hejta, poczuj tą złość, taką jaka jest, poczuj ją. Nie musisz tego nikomu mówić, nie musisz tego, nie musisz krzyczeć, rozwalić okna i tak dalej. Poczuj po prostu złość, poczuj, że czujesz wściekłość, złość, frustrację i tak dalej. Poczuj te, ten ładunek emocjonalny. Jak będziesz go czuć, bo to jest pewna forma energii, tak? Na przykład niektórzy, niektórzy to nazywają tak, jakby coś buzowało w tobie. Złość to jest takie buzowanie, taki ogień wręcz, tak? Jakby cię paliło od wewnątrz. Poczuj ten ogień, poczuj to, tak ta energia, jak ta fala złości przepływa przez ciebie. Czuj tą złość, nie rób z tym nic. Nie musisz tam się, nie wiem, wiercić, dąsać, w ogóle robić jakichś min dziwnych, tak? Po prostu pozwól, żeby ta złość płynęła i ten ładunek się, on się w taki sposób wyczerpuje, jak, jak poddajesz się tem, tym emocjom. I takim papierkiem lakmusowym, jak to mówi moja żona, czy też takim testem, czy my uwolniliśmy ten ładunek emocjonalny, czy go nie uwolniliśmy, jest to, że jeżeli my go uwolniliśmy, albo przynajmniej w jakimś stopniu go uwolniliśmy, to pojawia się uczucie ulgi, pojawia się uczucie, jakbyśmy byli lżejsi o kilogram, albo o pięć kilogramów, albo o sto kilogramów czasami, tak? Pojawia się takie uczucie, że nie muszę reagować kompulsywnie, gwałtownie, mogę odpowiedzieć na to jakoś i pojawia się klarowność na temat tego, czy w ogóle ta sytuacja, bo pamiętajmy, że takie emocje kompulsywne, takie negatywne te emocje, takie właśnie jak żal, złość, duma i tak dalej, One wynikają z lęku. Zawsze. To jest, to dzisiaj już to jak psychiatryczne, psychologiczne książki poczytamy, to tam jest to, oczywiście takich osób, które wiedzą, o czym mówią, no to, to tam jest to często właśnie ten wątek poruszony, że wszystkie negatywne emocje wynikają z lęku. I wtedy jak my uwolnimy ten ładunek emocjonalny, tam też był lęk, na przykład w złości był lęk, w żalu był lęk i uwolnimy trochę tego ładunku, to widzimy, że zaraz, zaraz, przecież to tak naprawdę tam nie ma żadnego zagrożenia, tak? Albo widzimy, że jeżeli jest jakieś zagrożenie, to my możemy się z nim poradzić sobie z nim. Widzimy jakieś, widzimy rozwiązania, a nie swoje emocje, to, te, co, to, co nam te emocje podpowiadają. Więc wykonujmy ćwiczenia, medytujmy, obserwujmy umysł, wyciszajmy umysł, ćwiczmy koncentrację, e, róbmy introspekcję, żeby wiedzieć, tak? Czy tak jak tutaj osoba właśnie świetnie to, to zrobiła, bo to już jest, to już jest zaawansowany etap, można powiedzieć, takiej, takiej pracy na, na podstawowym poziomie, tak? Że osoba zobaczyła, że duma aż kipi, bo jestem lepsza, patrz, jaki mam dystans do tego, co napisałeś, tak? Czyli takie, takie, te, te emocje nas oszukują, one ściemniają, patrz, jaki mam dystans, dlatego tak teraz pokażę Ci z brakiem dystansu, jak bardzo się nienawidzę na przykład, tak? Albo jak bardzo mam rację, to nie jest dystans. Więc my poprzez takie obserwowanie siebie, poprzez introspekcję, zadawanie sobie pytań, jaka jest prawda na ten temat, tak? Taka prawda, nie co opinie, nie coś, co wygląda dobrze, żeby, do, żeby mnie dobrze przedstawić, ale jaka jest prawda. W taki sposób możemy odprogramować sobie umysł negatywnością i tworzyć coraz, coraz lepsze i lepsze życie. Bardzo dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!